Cześć przyjaciele! Dzisiaj przeanalizujemy niuanse silników i skrzyń biegów Hyundai'a Tucson. Jeśli planujesz kupić lub już posiadasz ten samochód, ten film jest dla Ciebie. No to jedziemy. Przeprowadzono akcję wycofywania chłodnic międzystopniowych. Poza sezonem gromadziła się w nich woda, co mogło prowadzić do uderzenia wodnego. Sprzedawcy nadal usuwają tę usterkę bezpłatnie, nawet po wygaśnięciu gwarancji. Na nowych komputerach ten błąd został już naprawiony. Skrzynie biegów. Tucsony benzynowe są wyposażone w klasyczną, sześciobiegową skrzynię automatyczną. Przy odpowiedniej konserwacji nie sprawia żadnych problemów. W pierwszych samochodach występowały pewne problemy z jednostką sterującą, ale udało się je rozwiązać poprzez ponowne fleszowanie. Aby wydłużyć żywotność skrzyni biegów, należy wymieniać olej co 45 tysięcy km, a nie co 90. Silniki turbodiesel mają automatyczną skrzynię biegów. Jest niezawodny, jednak podczas jazdy lub w korkach sprzęgło może się zużyć. W korkach należy przełączyć skrzynię biegów na bieg neutralny, aby zmniejszyć obciążenie. Przy zakupie należy sprawdzić stan sprzęgła. Napęd na wszystkie koła. Napęd na wszystkie koła w Tucsonie stał się bardziej niezawodny w porównaniu z poprzednią generacją. Problemy ze skrzynią rozdzielczą i sprzęgłem centralnego mechanizmu różnicowego zdarzają się rzadko. W ramach konserwacji zapobiegawczej należy serwisować skrzynię rozdzielczą co 60 tysięcy km, a olej w skrzyniach biegów wymieniać co 45 do 60 tysięcy km. Wyniki? Hyundai Tucson to niezawodny samochód, jednak są pewne niuanse, które warto wziąć pod uwagę. Przy zakupie należy sprawdzić katalizator, filtr cząstek stałych i stan skrzyni biegów. Należy zwrócić uwagę na częstotliwość przeglądów, zwłaszcza w przypadku wymiany oleju i filtrów. Dzięki temu Twój samochód będzie Ci służył przez długi czas i bez żadnych problemów. Jeśli filmik był przydatny, polub go, zasubskrybuj kanał i podziel się swoimi wrażeniami z posiadania Tucsona w komentarzach. Do zobaczenia w następnym filmie. Silnik benzynowy MPI o pojemności 2 litrów, 156 koni mechanicznych. Zacznijmy od popularnego dwulitrowego MPI. Wczesne modele samochodów miały problemy z mechanizmem rozrządu zaworowego. Usterki usunięto w ramach gwarancji poprzez wymianę całego urządzenia, co nie jest tanią przyjemnością. Na szczęście w dzisiejszych czasach takie problemy zdarzają się już prawie nigdy. Wiele osób uważa, że silnik ten idealnie nadaje się do montażu instalacji LPG. Ale to nie jest takie proste. To nie jest ten sam silnik, co w gazowej Sonacie. Tak, hydrauliczne popychacze zaworów ułatwiają konserwację, ale LPG może uszkodzić katalizator i układ wydechowy. Eksperci radzą, aby zrezygnować z benzyny, a przy zakupie używanego samochodu koniecznie sprawdzić katalizator. Benzyna 1,6 TGDI, 150 koni mechanicznych. Teraz kilka słów o turbodoładowanym silniku TGD o pojemności 1,6.
Silnik ten udowodnił swoją niezawodność. Posiada wtrysk bezpośredni, dlatego wybieraj stacje benzynowe z paliwem dobrej jakości. Czasami olej wycieka spod pokrywy głowicy cylindra, ale można temu zaradzić przez jej uszczelnienie, to nie jest duży problem. Katalizator może zostać uszkodzony wskutek stosowania paliwa złej jakości, choć nie jest to powszechny problem. W przypadku aut na gwarancji wymieniamy ją bezpłatnie, natomiast w przypadku aut używanych należy sprawdzić jej stan. Aby zapewnić prawidłową pracę układu paliwowego, wymieniaj filtr paliwa co 30 tysięcy km, a nie co 60. Diesel o mocy 1,6 CRDI. 136 koni mechanicznych. Silnik diesla CRDI 1,6 również jest niezawodnym wyborem. Najważniejsze jest monitorowanie filtra cząstek stałych. Niektórzy właściciele wycinają go i ponownie programują samochód, więc przy zakupie należy sprawdzić jego obecność i stan. Przy okazji, prawdziwy przebieg samochodu można sprawdzić na podstawie filtra cząstek stałych, ponieważ układ zapisuje przebieg podczas regeneracji.